Cześć widzowie! John Wick jest najlepszym płatnym łowcą głów na świecie, zdobywając poprzez swoje niemożliwe wyczyny przydomek Diabeł czy Baba Jaga, którego nawet mafiozi szanowali i bali się go za jego umiejętności. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, ile osób pozbawił życia John Wick. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. John zaczynał jak każdy, ale na początku nazywał się Jordani Jowonowicz, gdzie dużo swoich umiejętności zdobył przez swoją karierę wojskową, ponieważ najpewniej służył w piechocie morskiej, będąc członkiem dowództwa i już wtedy zasmakował odbierania życia, zaś potem pracował dla mafii Vigo Tarasowa, w której stał się legendą, a po powrocie z emerytury drugi raz miał konflikt z Sentino za jego prośbę pozbawienia życia jego siostry, aż w końcu zaczął mieć konflikt z hotelem Continental, który nałożył na niego ekskomunikę, zostając zdradzonym przez Winstona i w trakcie tych wszystkich walk pozbawił życia niezliczonych ludzi, a jeszcze nie skończył. Vigo widział, jak John pozbawia życia trzech mężczyzn ołówkiem, jednak gdyby się zastanowić, to aby zostać legendą, przed konfliktem z Vigo John musiał odebrać życie myślę 400 osobom, więc tyle możemy założyć przez brak dokładnych informacji, a kiedy syn Vigo rozpoczął z nim konflikt, pozbawił życia tabunów zbirów i gangsterów, najpierw eliminując zespół Vigo w swoim domu, a następnie w klubie, kościele i kryjówkach mafii Tarasowa, walcząc w hotelu Continental z jedną z lepszych łowczyń głów, a także z samym Vigo, który na samym końcu również stał się ofiarą Wicka, zaś na samym końcu walki z Vigo miał na swoim koncie razem 484 głowy. John następnie wrócił na emeryturę, jednak długo się nie nacieszył, bo zjawił się włoski szef mafii Sentino, który prawie przejął cały Nowy Jork, ale okazało się, że Sentino oszukał Johna, przez co Wick musiał się go pozbyć, musząc najpierw, aby pozbyć się jego siostry, wybić dziesiątki ludzi, którzy ją chronili, tyle że sama siostra Sentino miała z Wickiem dobre stosunki, przy czym potem jak już powybijał ochronę najemników i gangsterów, zabrał się za Sentino, a w pogoni za nim również napotkał wielu przeciwników, a w tym takich, którzy sprawiali mu duży problem, aczkolwiek i tak się ich pozbył. Kiedy John wybił wszystkich, jakich mógł, Sentino Di Antonio ukrył się w hotelu Continental, w którym był absolutny zakaz eliminacji celów i miała być to bezpieczna przystań, jednak John to zlekceważył i strzelił w głowę Sentino, zakończając w ten sposób kolejny rozdział, podczas którego posłał do piachu aż 128 osób, co znaczy, że w tym momencie dzięki mojemu założeniu ma na koncie 612 eliminacji, ale przez to, że złamał jedyną zasadę hotelu, Winston musiał nałożyć na niego ekskomunikę, ale z racji, że są przyjaciółmi, kupił mu dużo czasu, z czego myślę, że ukartowali razem zdradę Winstona, aby wyglądała realistycznie. Nagroda za głowę Wicka zaczęła wynosić całe niespotykane 14 milionów, co było ogromną nagrodą, będąc cały czas ściganym w każdym miejscu, dekapitując nawet jednego napastnika za pomocą książki, a z racji, że kilka sekund po wdrożeniu w życie nagrody na Wicka rzuciła się cała armia płatnych zabójców, dokonał egzekucji na najlepszych zabójcach świata, pokazując tylko, kto jest najlepszy, niektórych tnąc nożami, strzelając z broni palnej, a jeszcze innych prozaicznymi przedmiotami, będąc prawdziwym potworem, z czego po tym jak spadł z dachu miał na koncie 706 zabójstw, bo po ekskomunice zniszczył 94 osoby.
Po tym jak Winston zrzucił go z dachu, Johna ocalił Bowery King, z którym kiedyś się już spotkał, a mając na sumieniu 706 osób to oczywiście nie koniec i aby uwolnić się od pościgu będzie musiał najpierw zemścić się na Winstonie, o ile to nie było ukartowane, a potem pójść po władców zbrodni, a dokładniej członków Wysokiego Stołu, chyba że dadzą mu oni zadanie tak samo jak Vigo i się uwolni, jednak wątpię, aby John popełnił ten sam błąd drugi raz, chyba że będzie chciał zabić starszego, czyli najwyższego lorda zbrodni, który kazał odciąć mu swój palec. Podsumowując, John w momencie spadnięcia z dachu eksterminował 706 osób, ale biorąc pod uwagę skalę problemu, John po uwolnieniu się z rąk zbrodni być może przebije barierę 1000 zabójstw. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć.